Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według Świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Po swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom, pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili, obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem i wyrzucał im brak wiary oraz opór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli Go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przeddzień Bożego Miłosierdzia. Dzisiaj Kościół daje nam fragment Ewangelii Świętego Marka o zmartwychwstaniu. Jest to ten dzień, w którym Pan Jezus zmartwychwstał. Wczesnym rankiem widzimy Marię Magdalenę, która pierwsza spotyka Pana Jezusa. Jest wzmianka, że z niej wcześniej Pan Jezus wyrzucił siedem złych duchów. Siedem jest to liczba doskonała, to znaczy pełna była zła. Była, można by powiedzieć, pierwsza w takim oddaniu się demonom. Ale kiedy Pan Jezus przyszedł, kiedy ją uwolnił, stała się pierwszą jego apostołką. To ona została posłana do apostołów. Stała się znowu pierwsza, ale pierwsza w głoszeniu o Chrystusie zmartwychwstałym. Natomiast apostołowie jej nie uwierzyli. Również uczniom idącym do Emaus, kiedy powiedzieli, że widzieli Jezusa, też nie uwierzyli. Jest jakiś problem z wiarą. Czasem człowiek potrzebuje jakichś głębszych doświadczeń, jakichś znaków. I Pan Jezus przychodzi wreszcie do jedenastu, żeby pokazać siebie żywego, zmartwychwstałego. Dzisiaj można by powiedzieć, że Wiara potrzebuje rozpalenia. Ta ich wiara była jak tlący się knotek. Coś wiedzieli. Coś wiedzieli, że są tacy, co widzieli Jezusa, ale ta wiara apostołów siedzących za stołem to nie była wiara ludzi rozmodlonych, lecz przestraszonych. Takich, którzy raczej nie dają blasku, co raczej ten knotek wydaje jakiś dym, jakieś zaciemnienie. Natomiast w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch Święty pod postacią języków jakby z ognia rozpalił wszystkich obecnych w wieczerniku, to jak słyszeliśmy w dziejach apostolskich, Piotr i Jan, ci sami apostołowie, którym wcześniej Pan Jezus zarzucał brak wiary, mówili przed Sanhedrynem, który im groził, że nie mogą nie mówić o tym, co widziały ich oczy, co dotykały ich ręce. To wszystko było podporządkowane woli Boga. Bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. Ich ogień nie dał się zagasić. Zauważmy, że kiedy jest mały płomyk, wystarczy podejść i zdmuchniemy. Jeden podmuch gasi ten płomyk. Natomiast kiedy jest wspólnota, kiedy to wszystko razem zostanie połączone, kiedy przychodzą wiatry prześladowań, to jeszcze bardziej rozpalają ten ogień. I tak jest z Kościołem. Jeżeli w Kościele jest rozpalona wiara, to prześladowania ją jeszcze bardziej rozpalają. Natomiast kiedy ta wiara jest jak te tlące się płomyki, kopcące, to zostanie tylko jeden wielki, taki ciemny dym. I zobaczmy teraz na nasze życie. Jakie świadectwo wiary dajemy. Pan Jezus dzisiaj mówi: idźcie, nie siedźcie za stołami, tylko idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Co to znaczy głosić Ewangelię? To znaczy po prostu mówić o tym, co mnie spotkało, co uczynił w moim życiu Chrystus, na czym polega moje zmartwychwstawanie, gdzie byłem martwy, a gdzie stałem się na nowo żywy. To jest moja Ewangelia, czyli dobra wiadomość o tym, co Bóg uczynił w moim życiu. I dopiero wtedy, kiedy głoszę Ewangelię, moja wiara staje się widoczna, rozpala się we mnie, ale też może zapalić też innych. I tak rozprzestrzenia się też wiara poprzez głoszenie. Święty Paweł w liście do Rzymian w dziesiątym rozdziale napisał, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. Jak mogli uwierzyć, skoro im nie głoszono? Jak mogli głosić, skoro ich nikt nie posłał? Dzisiaj poczujmy się przez Chrystusa posłani, bo jest takie przykazanie: idźcie.
Warto zrobić sobie od czasu do czasu taki rachunek sumienia, jak spełniam to Boże przykazanie, żeby iść i głosić Ewangelię.